Cześć, jestem Gosia. Chciałabym Wam trochę powiedzieć dzisiaj na temat rozwiązań, które przewidział rząd w tak zwanym pakiecie antykryzysowym, tarczy antykryzysowej, która ma wyjść naprzeciw problemom, przed jakimi staną przedsiębiorcy w czasach kryzysu związanego z COVID-19, głównie w aspekcie gospodarczym. Także kilka rozwiązań takich podatkowych, które mogą Wam pomóc przetrwać ten trudny czas. Pierwszym aspektem, który chciałabym poruszyć, są to podatki dochodowe, mówiąc konkretnie CIT i PIT. Zostało wprowadzone kilka rozwiązań, które mają pomóc przedsiębiorcom w przetrwaniu tego trudnego dla nich czasu. Pierwszym takim fajnym rozwiązaniem jest możliwość rozliczenia straty, która zostanie wygenerowana w 2020 roku wstecz w 2019 roku, czyli podatnicy będą mogli złożyć korektę deklaracji i wystąpić o zwrot nadpłaconego podatku. Drugim rozwiązaniem, jaki już został przeforsowany w postaci rozporządzenia, jest przesunięcie terminów złożenia deklaracji CIT 8, a także zapłaty podatku. Dla większości podatników termin też ten został przesunięty na 31 maja 2020 roku. Dotyczy to podatników, których rok podatkowy kończył się w okresie między 1 grudnia 2019 roku a 31 stycznia 2020 roku. Dla pozostałych podatników, czyli tutaj mówię o organizacjach pożytku publicznego, przy spełnieniu określonego progu dochodów z pożytku publicznych, tutaj chodziło o 80%, a także dla podatników, którzy zrealizowali dochody zwolnione zgodnie z artykułem 17 ust. 1, ten termin został przesunięty do 31 lipca 2020 roku. Płatnicy przekazujący zaliczki na podatek od wynagrodzeń pracowników oraz zleceniobiorców za marzec i kwiecień 2020 będą to mogli zrobić do 1 czerwca 2020 roku. W przypadku podatników, którzy będą chcieli skorzystać z odroczenia terminu zapłaty podatku lub zaległości podatkowej z odsetkami, ewentualnie rozłożyć ją na raty, będą mogli to zrobić bez opłaty prolongacyjnej w okresie epidemii, a także 30 dni po odwołaniu epidemii. Jest także możliwość zastosowania ulgi i odliczenia od dochodu wydatków rzeczowych i pieniężnych związanych ze wsparciem organizacji świadczących usługi ochrony zdrowia bez limitu. Na ścieżkę legislacyjną trafił także projekt rozporządzenia, który ma na celu wydłużenie terminów na złożenie informacji podatkowych, m.in. IFT lub ORDU, który przewiduje termin na złożenie tych informacji do 31 maja 2020 roku. Podatnicy natomiast, którzy byli zobligowani do złożenia informacji o cenach transferowych przed 30 września 2020 roku, będą to mogli zrobić właśnie w terminie 30 września 2020 roku. Jeżeli chodzi o wejście w życie nowej matrycy stawek VAT, a także obowiązku nałożonego na dużych podatników przekazania deklaracji w formie VDEK. Został on odroczony do terminu 1 lipca 2020 roku. Z innych ciekawych rozwiązań w zakresie VAT-u jest objęcie produktów wyprodukowanych lub zakupionych i przeznaczonych na walkę z COVID-19 zerową stawką VAT. Bardzo istotnym dla podatników terminem jest także wydłużenie informacji czy zawiadomienia składanego do Urzędu Skarbowego w przypadku płatności, które nie zostały dokonane na rachunki z tak zwanej białej listy. Do tej pory było to 3 dni, w tej chwili zostało on przedłużony do 14 dni. Na ścieżkę legislacyjną trafił także projekt rozporządzenia, który ma przedłużyć terminy na sporządzenie sprawozdania finansowego, a także zatwierdzenie sprawozdania finansowego zarówno w układzie jednostkowym, jak i skonsolidowanym o 3 miesiące. Tarcza antykryzysowa przewiduje także zniesienie buforu ryzyka systemowego, który ma zwiększyć podaż kredytów dla małych i średnich przedsiębiorstw o około 40 miliardów złotych. Małe i średnie przedsiębiorstwa mogą liczyć także na gwarancje udzielane przez BGK, gwarancje spłaty kredytu do 80% wartości. Te gwarancje będą zwolnione z opłaty prowizyjnej. Z innych ciekawych rozwiązań jest odroczenie terminu zgłoszenia do Centralnego Rejestru Beneficjentów Rzeczywistych. To zgłoszenie może zostać dokonane do 13 lipca 2020 roku. Jest także wiele rozwiązań z zakresu podatku nieruchomości i podatku od sprzedaży detalicznej. Zachęcam do zapoznania się z projektem tarczy antykryzysowej, który w zasadzie został już uchwalony przez Sejm i trafił do opiniowania przez Senat. Jeżeli te informacje były dla Was przydatne, to lajkujcie ten film. Jeżeli macie jakieś pytania lub chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat rozwiązań przewidzianych w tarczy antykryzysowej, a dotyczących podatków czy zagwarantowania płynności kontynuacji działalności przedsiębiorstw, to piszcie to w komentarzach. Zachęcam do subskrybowania kanału, dlatego że będziemy tutaj zamieszczali różne ciekawe informacje. Dzięki i do zobaczenia.